Maga, tu jest Twoje serce. Maga w menopauzie nie jest po pięćdziesiątce. Jest kobietą, która zna swoje ciało, nie przeprasza za swoje pragnienia, promieniuje magnetyzmem, bo jest w sobie. To archetyp jesieni Twojego życia. Jesień, kiedy wszystko, co zebrałaś przez lata, mądrość, doświadczenie, umiejętności, zaczyna promieniować na świat. Maga to energia, w której możesz mówić o atrakcyjności, seksualności, duchowej więzi z partnerem, własnym magnetyzmie i autentyczności. To moment, kiedy Twoje ciało i dusza mówią: teraz jestem sobą, w pełni, bez kompromisów. To czas, by zaufać swoim przeczuciom, chronić swoją energię, jasno mówić prawdę. Twoja supermoc to jest rozeznanie. Po dekadach trosk o innych, zarządzania domem i pracy, wiesz dokładnie, gdzie inwestować energię. Nie chodzi o cynizm, tylko o mądrość, która pozwala ci wybierać to, co naprawdę ważne. Maga to również przywództwo i mentoring. Możesz dzielić się doświadczeniem, wspierać innych, wprowadzać autentyczne zmiany w społeczności. Twoja prawda wyrażana z empatią ma moc uzdrawiania i transformacji. Praktyki, które wprowadzają tę moc w życie, to jest pytanie siebie, co zasługuje na Twoją energię, a co nie. Praktyka mówienia prawdy, wyrażasz to, co ważne w sposób świadomy. Inwentaryzacja mądrości, doceniasz zgromadzone umiejętności i wiedzę. Ceremonia ochrony energetycznej, uwalniasz zobowiązania, które cię wyczerpują. Nie chodzi o życie w energii tego archetypu dwadzieścia cztery na siedem. Chodzi o dostęp do jej mądrości wtedy, gdy potrzebujesz i integrowanie jej w całym życiu. Maga to obietnica jesieni. Odpuszczenie tworzy przestrzeń do tego, co naprawdę ważne. Mądrość rośnie z doświadczenia. Twój najpotężniejszy wkład pochodzi z umiejętności odróżniania pilnego od ważnego. Twoja wewnętrzna maga była przy tobie przez każde wyzwanie, każdą lekcję. Teraz czeka, abyś ją doceniła, zaufała jej i wyraziła w służbie czemuś większemu. Maga to szczyt Twojej mocy. To moment, w którym ciało staje się narzędziem, nie przeszkodą. Seksualność staje się świadoma, nie automatyczna. Relacja zaczyna się od prawdy, nie kompromisu. Przez ostatnie nagrania poznałaś trzy archetypy. Dziewicę, która uczy słuchania, resetu, świeżości, bez presji i odpowiedzi.
Matkę, która karmi siebie, stawia granice, regeneruje swoją energię. Magę, która daje moc, magnetyzm i odwagę bycia sobą, bez przepraszania. Trzy archetypy, trzy energie, trzy sposoby bycia kobietą. Ale jest jeszcze jedno nagranie, nie o czwartym archetypie, ale o tym, co się dzieje, kiedy przestajesz między nimi wybierać. Kiedy łączysz świeżość dziewicy, opiekuńczość matki i moc magii w jedną, całą, nierozdzieloną kobietę. To jest droga do mądrej kobiety, do wiedźmy, do integracji. A jeśli czujesz, że energia magii już w tobie pulsuje i chcesz ją świadomie obudzić, to właśnie robi program Alchemia Kobiecości.